Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK. Kontynuujemy naszą przygodę w grze G T A pięć. Eee, na wstępie sobie trzeba zaznaczyć misję, którą robimy. I chciałbym wam powiedzieć, że mam nowe auto. Tamte z ucieczki jednak wziąłem, zaparkowałem do garażu. Jest za ładne jak na ucieczkę. No nie mogłem, no nie mogłem, no po prostu. Więc jak zobaczymy jakieś fajne, to trzeba wymienić na pojazd do ucieczki. I mogę wam się pochwalić, że podłączyłem drugi monitor i teraz nie muszę się alt-tabować, żeby sprawdzić chociażby ile trwa nagranie, albo z-, na zegarek co chwilę zerkać. Tylko po prostu odwracam głowę w lewo i wszystko widzę. To jest, y, duże ułatwienie. To nie jest nie wiadomo jaki monitor, bo to jest jakiś taki stary z przejściówką z H D M I na W V G A albo jakoś tak. Jakoś tak to złącze się nazywa, ja nigdy tego nie pamiętam. No, ale to nam ułatwi też... E, ała, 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 ała. Ułatwi nam to zabawę.
Hey, look out for fools like me.
Ops. Do kogo dzwonię?
Hey, my whip. Hey, yo, what's going on?
Our friend Poppy Mitchell has just been spotted in a high-speed chase with the cops. Like, like right now, bro. Apparently she's wasted. Get after them. See if you can snag a shot of her getting busted.
I guess that's her.
Aha. To jest ten, z fotografa. Policja goni jakąś laskę. I jej autem będziemy uciekać. Już mi się to podoba. To faktycznie jest napruta. Ale helikopter jest też. Dobra, no na początku sobie zrobimy taką misję. Czy ona przyjeżdża koło mojego domu? Nie. To dobrze, bo jeszcze by mi auta rozwaliła na podjeździe. O, usunąłem z filtra mikrofonu kompresor. Tak? Tak, kompresor. Mam nadzieję, że teraz to będzie... Ło! Co ona odwaliła? To ja już nawet nie jestem aż tak bezlitosny co do tej policji. Ale tak mam nadzieję, że będzie... Ała. E, dużo lepszy dźwięk. To będzie... Nie, do końca się na tym nie znam, jak to ustawić. Może z tego mikrofonu, co ja mam, by dało się cokolwiek e, ogarnąć. To, to auto nie skręca. Żeby to jak najlepiej brzmiało, ale ja po prostu jeszcze nie jestem na tym etapie tw-, twórczości, żeby się znać na tym. W sumie jak ktoś ma jakieś porady,
Man, how the fuck I get myself into this?
e, jak to poustawiać, to czy tam pomóc mi osobiście to jakoś ustawić, to będę wdzięczny. Wszystko się przyda i wtedy może wyciągniemy z tego mikrofonu to, co najlepsze.
Bo może po prostu on tak brzmi do dupy, no bo ja nie umiem tego ustawić. Gdzie też jest to jedną z opcji. Ty, ale ciśnie, ona gdzieś tu się rozbija. No.
Get out of the car!
This isn't happening.
Wysiadaj z samochodu.
This isn't happening.
This is happening. Step away from the vehicle.
But I'm special. This isn't meant to happen to me.
There, there. Wait a second. Oh, you're Poppy Mitchell. <laughs> I saw that video of you. You <laughs>
How
Nie widać.
Oh, yeah. Good. Hey, can I get an autograph?
I'll do anything if you let me off.
To on. Ale nie.
Anything?
Anything.
Dawaj. Mam jeszcze jedno. Nie wiem, dałem zapis w galerii. To zdjęcie było takie brzydkie, więc nie wiem czemu. Ty, ale dawaj, on też odjedzie? Elegancko. Patrz. To będzie idealne auto do ucieczki. O, dzwoni.
That photo! What can I say? A-grade journalism! Our little sex tape sent Sloppy Poppy in a full-blown meltdown! How does it feel to be on the front lines, dude?
Shit, it ain't exactly Iraq, man. And you know what? I might feel a little less degraded if I was fucking getting paid.
Ah, all in good time. The truth comes first. I'll be in touch.
Jestem zbyt uszkodzony. No to nie! A znalazłem fajne miejsce już. Przecież ja nie będę naprawiał auta do ucieczki, no. Te brzydkie, brzydkie. Musi być coś takiego innego. Dobra, to jedziemy robić to, co mieliśmy na samym początku robić. O nie!
Hey.
Ty kurwa, pali się! Pali się! Uciekaj! Tego biorę.
Out the car, nigga. You gotta watch out.
Sam się odbiłeś. Chwileczkę, to może być coś, na co czekam. O, tak, czekam. Um, zatrzymamy. Dobra, krótkie cięcie, kontynuujemy, ale niestety była ważna sprawa, bo dostałem jakiś list z urzędu, który nawet nie wiem, co to za list. I ja niestety pracuję od około piątej, wychodzę z domu, do godziny tam szesnastej dwadzieścia jestem z powrotem w domu naj, szybciej.
Is entirely innocent.
I niestety nie mam jak kiedy to odebrać, więc y, upoważnienie załatwiam i proszę mamę, żeby mi to odebrała. No, jeszcze się rozwalę, zanim dojadę do miejsca docelowego. Ale dobra, no mniejsza z tym. Nie, ten pojazd nie może być dobry, musi być szybki i wytrzymały. A, to jest już gdzieś dalej, ale co to jest? Co to mamy zapitolić? Śmieciarkę? Ty mi faka pokazujesz? Ty nie widzisz, że jestem osobą, która jest bardzo nerwowa?
Come out. You got the day off, homie. Man, I'm sorry, fool.
Masz, to było za karę. Za to, że byłeś dla mnie bardzo niemiły. Więc kurde, policja jeszcze. Przecież ja jadę tylko śmieciarą, no. Musicie mi odpuścić. Zawsze chciałem być śmieciarką. Dobra, nie zauważyli mnie chyba. No i elegancko. Ja sobie tutaj poczekam, aż zgubię policję. O, jedyny minus, jaki już widzę tego monitora, no bo ja go dopiero co podłączyłem i od razu zacząłem nagrywać, to widzę, że jest strasznie ciemny, będę musiał go rozjaśnić. A teraz nie będę klikał klawiszami tam. No, trzeba go trochę rozjaśnić. W porównaniu do monitora z laptopa, który używam normalnie, to, to jest kurwa ciemne. Ciemne, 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 ciemne. No dobra, no już dawać, no nie. Nie kłamcie, że mnie gonicie dalej. Wy po pączki idziecie. Każdy o tym wie. Ale ja tam dwa radiowozy widzę. No i wszystko, mogę wycofywać. Tylko żeby nie rozwalił tej śmieciarki, bo wtedy będę smutny. Ty, patrz, jaka zawrotka. To jest dopiero mistrz kierownicy. O nie, skocznia. Ło!
Bitch ass bullshit.
Dobra, zakończenie było do bani. Ki, kitu. O. Staram się jakoś nie przeklinać, chociaż jak czasem mi nie wyjdzie, to proszę o wybaczenie. Chociaż ja jestem osobą taką, że nie dość, że się strasznie szybko denerwuję, szybko zaczynam przeklinać, szybko mi się na przykład, nie wiem, ci, że tak to nazwę, ciśnienie podnosi, ale też jestem osobą, że na przykład e,
Come on, man!
szybko można mnie doprowadzić na przykład do płaczu. Ale to już pogadamy, jak będzie osobny film na ten temat. A chcę zrobić taki film, jak będzie chyba dziesięć tysięcy subskrypcji. Przy pięciu tysięcy subskrypcji zaczniemy nagrywać z kamerką.
Tak, zaczniemy nagrywać z kamerką przy pięciu, a przy dziesięciu zrobimy, że tak to nazwę, takiego specjala. A, to jest... No fajnie. Nawet tego nie wykonałem. A teraz sobie podjedziemy tak, to znak zapytania, a później gdzieś tutaj szukać auto. To będzie chyba dobre rozwiązanie. Konfa.
That's the garbage truck.
Siemano!
Man, you got off lucky, homie.
Ale, ale to jest takie niemiłe z ich strony. Ja do nich mówię, o, mamy śmieciarkę. A oni, oni nic nie mówią. To jest takie... O, ten pojazd nie nadaje się do ucieczki. No i wszystko. Musi być szybki, a ten pojazd nie jest szybki. Dawaj, drift kolejny. Z klaksonem.
What's happening?
A, o, właśnie, miałem wam mówić. Nie wiem, pewnie nikt do tego momentu nie dotrwał. Ale chciałbym przejść Borderlands trzy. Zawsze zaczynałem, nigdy nie kończyłem. Tylko do tego potrzebuję osobę towarzyszącą. Ale też nie chcę, żeby to była byle jaka osoba, bo nie ukrywajmy, ja na przykład jestem amebą z angielskiego. Nigdy mi tego nie wchodziło, jakieś tam pojedyncze te zdania, słówka to kojarzę. Ale tak na głębszą, głębszą, dalszą metę, o, tak to miało być. Na dalszą metę nic mi nie wchodzi. Więc dobrze by było, jakby osoba towarzysząca mogła z, tak niedoskonale, tylko tak mniej więcej przetłumaczyć, o co chodzi w danym momencie.
That's nasty.
Co ty chcesz? Co ty chcesz, wryło? Melepeto?
What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet?
No, not yet.
He must be slacking.
He's always slacking.
He's a fool, bro.
Yeah, sometimes.
Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it.
I say go fuck yourself.
Bronze medal then? <laughs>
<laughs> Funny motherfucker.
Zdobądź samochód. Kurde, ja go tym... Nie, no tym nie. Tu. Tu, tu, tu będzie samochód. Tu powinien być chyba parking. Nie, nie ma parkingu. Tu jest parking. Ja zaraz kurwa zdobędę samochód. Ty, no nie ma. Przyjechałem takim gównem i teraz muszę znaleźć porządny samochód. Żeby skopać mu tyłek. Bo tego tak nie zostawię.
Dobra, odsapnij sobie. Dalej do przodu. Gdzie jest jakiś samochód? Jakiś fajny, nadający się do wyścigu. Ty, no nie mam żadnego. Ty się nadajesz? Pewnie nie. Oj, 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 oj. Gdzieś tutaj chyba zaraz powinien być parking jakiś.
I got places to go, you idiot. It's me, man.
Tutaj nie ma.
What do you think about
To nie ten, nie ten, tym też nie. Tu parking będzie u góry? No, tu jest nawet parking, ale tu jest zamknięty. O dobra, już nie... Od, oddechnij sobie. Ty, no nie ma tu nawet parkingu. Tam jest czerwony. O i teraz pięć minut będziemy szukać samochodu jakiegoś normalnego. Gdzie wolałbym za długo na tym, nad tym nie spędzać. Dobra, wejdziemy już tamten. Z daleka wygląda całkiem klawo. Dobra, bierzemy tego. O, jeszcze alarm. Skończ już piszczeć, no. O, już, już przywaliłem. Czyli już mają większe szanse ze mną. Nielegalny wyścig w Los Santos. Tak, Los Santos to jest. Wow! Tak to nie miało wyglądać.
Come on, Franklin, are you in or out?
Let's see what we got.
No i proszę, patrz teraz. Nie. Ale chujowe auto wziąłem. Przecież ja tym autem tego nie wygram.
Relax, you where you belong.
Ale trzeba tak to zrobić. Taki myk. Nie pituj mnie! Tak nie wolno chyba.
Bye now.
Ty, ale jestem chwilowo pierwszy. Ty, ale w sumie zagrałbym w jakąś fajną ścigałkę. Jakiegoś Need for Speeda, o.
Tylko nie wiem teraz, który by się dobrze nadawał do ogrania. Bo na przykład wiem, że Most Wanted jest tak stary, że na tych nowych sprzętach dostaje pierdolca.
Nice try.
I lubi, nie wiem, może ja po prostu mogłem, nie wiem, skrakować i by to pomogło. Nie wiem, nie mi to oceniać, ale wiem, że po pro-, po, potrafi po prostu tak o z dupy się skrakować. Krak-, skraszować, nie skrakować. No i to jest kolejna rzecz, którą powinniście o mnie wiedzieć. Często nie mogę się wysłowić, często mylę słowa, często seplenię, nie potrafię. No, już chyba więcej nie potrzebujecie. Nie, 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 nie. Dobra. O nie?
Man, you kidding me?
Wy sobie chyba jaja robicie.
You dick!
Nie pituj! Ty, jak ja teraz to przegram, to będą jaja. Przyhamować i skręcać. Nie robić tego naraz, bo wtedy to nie wychodzi. To ma chyba jakiś na tył napęd. Dlatego jak daję gazu i skręcam, to go wrzuca na boki. Traci przyczepność. Albo jak coś piznę. Dobra, dawać. Jedziemy z tym. Żeby mnie teraz nie wyprzedził, bo będzie mi przykro. Ale ty, no wyścig całkiem taki sympatyczny. Prawie w lampę. Już widziałem, jak ja uderzam w tą lampę. O, dwieście. Aha. Tylko dwieście? Aj. Tylko dwieście. I ten pojazd może być dobry do ucieczki. Więc najlepiej jakbyśmy go gdzieś ukryli. W dobrym miejscu. Dobra, wiem, że w Los Santos jest pełno wyścigów nielegalnych, ulicznych. Ale dobra. Za... Ty, tu.
Patrz, idealnie. Dobra, ja wiem, że jest pełno. Kontakty. Michałem. Idealnie.
Hey, I had to, uh, switch up our getaway, man. New location is, uh, Davis.
Davis.
It's just a car, babe.
O, i zaliczyłem, bo auto zostawiłem.
Damn devil's got me struggling.
Dobra, to co teraz mogę zrobić? Teraz i tak jak będzie jakaś misja, to jej nie zrobimy, tylko możemy tu podjechać, zobaczyć. Ty, pasażera miałem. O, Michał dzwoni.
Hey, Mike.
Hey, I spoke to Steve. We're ready to move. I gotta take the loot to this guy me and Trevor met, Devin Weston. Big-time investor or something.
Oh, all right, shit. Well, I see you at the lot.
Nie, jeszcze. Jeszcze nie czas. Jeszcze nie możemy tego zrobić. Musimy znaleźć tutaj osobę, z którą możemy sfotografować. Tylko nie wiem, gdzie to będzie. Podejrzewam, że jakaś uliczka. Mam miejsce. To ten wóz? Chyba nie ten. Wiem, że muszę wyłączyć, więc nie wiem, czy to miało być. Skrytka wziąłem. A tu też jest skrytka wziąłem. To lecimy tu.
Hey.
Mamy idealny wóz akurat, żeby jechać po zioło. Ty, ale on się napędza. Ło! Idealnie. Jak, jak dłoń w rękawiczkę.
Man, you got off lucky, homie.
O, i wróciło.
The fuck?
To ja może jakiegoś es em es-ka dostałem. Nie, nie, a tu? A, O ja pierdzielę, ale marudzi. Ciotka. Helikopter. A, i miałem czytać wam na głos, ale zapomniałem. Ale przewinąłem, możecie sobie przeczytać. Możecie mi skrócić, bo to jest ogólnie, że o, że mogłem się chociaż pożegnać, ty gówniarzu, ty jesteś zwykłym chujkiem. Tak. Tak powiedziała do nas. Jak to skrypka wziąłem, to to może być gdzieś tu. O, drugi taki sam. Może to być gdzieś na dole. Nie tak to miało wyglądać. Ale chyba nie, chyba nie tu. Siema. Tu gdzieś. Przecież ja tego nie znajdę nigdy. Dobra, podjedziemy tędy. A nuż może całkiem dobrze zaznaczyłem. To jakimś pojeździe ma być, czy co? Jakiś kontener. Jakiś garaż. Ja sobie chyba zaraz to wygoogluję. Bo nie chcę tracić odcinka na jeżdżenie i szukanie po prostu... O, ty!
Who is this?
The fool running around after you. I found the truck you wanted.
I, oh, good, good.
Tak to ma wyglądać.
Now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours.
Spoko.
And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there.
Shit, motherfuckers had eyes on the place.
Aha, zasadzka. To fajnie mnie wrobi. No co za kurde dziad. I mam czas, w jakim muszę uciec. Dobra, podjedziemy kawałek pod prąd. I to chyba była bardzo dobra decyzja.
Ale wiem, że muszę radio wyłączyć, bo zaraz mi znowu... Kurwa, radiowóz z przodu. Ja pierdzielę.
Come on, come on. How fucking slow is this thing?
Spadaj, panie władzo. O, kolejny jedzie. I blokada. Ale ja znam te wasze sztuczki. Się nie dam zablokadować. Ale wiecie, co zrobię? Zrobię trik, fu, trik, trik z torami. Gdzie najlepiej się schować przed policją? Tam, gdzie nic nie widzi. A gdzie nic nie widzi? Na torach. Ty, w sumie nawet tutaj mnie nic nie widzi. Może tutaj tak stanę? Zgaszę światła i będzie git. O, już. I wszystko. Ale mam jeszcze dwie minuty. Co ty robisz, patałachu? Światła włączę, długie włączę. O, żeby każdego wkurzać. No, najgorsze uczucie, jak jedziecie sobie samochodem, jest już wieczór, a ktoś albo z tyłu cały czas jakimś tak, nie wiem, czy źle ustawionymi światłami, ale po prostu strasznie tak wysoko ma, że co was, co na przykład skręci, czy tam gdzieś zjedzie na lewo, czy tam prawo, to oślepia was lust-, w lusterku. I to jest, kurde, strasznie rozpraszające i nienawidzę tego. No samemu też mi się na przykład zdarza czasami wyłączyć i w ostatniej chwili wyłączam, jak już powinienem dawno mieć wyłączone. No jesteśmy ludźmi, każdemu się zdarza, a temu komu się nie, zga-, nie, nie zdarza, to niech rzuci kamieniem. Zobaczymy. Chociaż nikt nie rzuci, no bo wiemy, że nie.
Damn, I gotta get the fuck on.
To znaczy dobra, może komuś się zdarza, kto nie ma jeszcze prawa jazdy. W sensie nie zdarza, bo nie ma prawka, to nie jeździ. Ale no, zdarza się czasami po prostu e, nie wyłączyć tych świateł długich. I wtedy ładnie mrygają na ciebie i pewnie krzyczą, ty kurwa chuju. Na pewno tak jest.
Parking. Ładnie, pięknie, wszystko gra. Franklin dotarł. Tralalala. <laughs>
Yeah, is that my pizza?
Czy to pizza?
Hell no, fool, it's me.
Tak.
I'm here.
Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties. <laughs> uh, were you followed?
Follow? Man, that's an understatement. But look, don't trip out. We good. Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man.
Yeah, well, I'll send someone when I know it's clear, okay? Can't be too careful, and I'm dealing with some composting issues. <laughs> This is a bad burrito.
Shit, whatever, man. But that's more information than I need.
Opuść teren. No opuszczam, biegnę sobie. Chociaż mogłem ten motocykl. Chodź tu, złodzieju, dawaj motocykl. Myślałem, że będzie lepsza ocenka. Ale proszę, jaką mamy furę.
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Wypadł. Pulpetku. Ponczusiu, nara. Ciekawe, skąd hajs miał na takie auto. Pewnie ukradł, jak ja. Ale trzeba gdzieś zaparkować. Zaparkujemy sobie gdzieś tu ładnie. O, tu jest parking. Elegancko. Ty, głosiki to ma na środku. E, dobra, ale na tym zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w dalszych przygodach naszych trzech bohaterów gry G T A pięć. Pa, pa!